Bociany uwielbiają podróże. Przylatują do nas pod koniec marca. W Polsce spędzają całe lato. Przepraszam. A jesienią znów wyruszają na daleką wyprawę do Afryki. Taki lot może trwać nawet 2 miesiące. Chcesz spotkać bociana? Koniecznie wybierz się na łąkę lub nad staw. To miejsce pełne bocianich przekąsek, dżdżownic, świerszczy, ślimaków, ryb i żab. Chomik. Występowanie Europa i Azja. Chomiki to prawdziwe śpiochy. Przesypiają większość swojego życia. Niektóre z nich zapadają nie tylko w sen zimowy, ale również w letni. Ulubionym zajęciem tego zwierzątka poza spaniem rzecz jasna jest chomikowanie przysmaków. Nasiona, owoce, warzywa, zioła i owady. To lista jego smakołyków. Zadbaj o to, by nie zabrakło ich w domku chomika. A tutaj, Adrianku, zobacz, tutaj mamy delfina po lewej stronie i po prawej stronie mamy hipopotama. I tutaj piszą, że delfiny, chociaż wyglądają jak ryby, są ssakami i nie potrafią oddychać pod wodą. Muszą wyskoczyć albo wynurzyć głowę ponad wodę, ponad lustro wody, żeby zaczerpnąć powietrza. Są bardzo inteligentne, to znaczy bardzo takie myślące, mądre i ciekawskie zwierzęta. Uwielbiają się bawić i psocić. Urządzają wyścigi i często popisują się przed marynarzami akrobatycznymi sztuczkami. Zobacz, tu jest delfin. Adrianek, popatrz. A hipopotam jest bardzo groźny. Mógłby zabić człowieka. Czasami tak się dzieje, jak ludzie płyną łódką przez jezioro i nagle hipopotam ich atakuje. Aż trudno uwierzyć, że właściciel jednej z największych paszcz na świecie odżywia się wyłącznie roślinkami. Hipopotam spędza cały dzień w wodzie. Na ląd wychodzi dopiero nocą, aby łasuchować. Ten głodomór może zjeść raz tyle, ile waży dorosły człowiek. Niesamowite. Mimo pokaźnych rozmiarów i krótkich nóg hipopotam biega naprawdę szybko. Mógłby dogonić najlepszego sprintera. Widzisz? O, a tu są nasze zwierzątka. Jeże. To są takie zwierzątka, które jak są zagrożone, zwijają się w kulkę. I kulka z takich igiełek jest bardzo trudna do ugryzienia przez jakiegoś innego drapieżnika.
Emek mi kiedyś przyniósł żółwia, a żółwia jeża, a w jeżu jest najwięcej zarazków.
Jeża. Zaraz, tak też słyszałem.
Gdy usłyszysz nocą w zaroślach dziwaczne fukanie lub chrząkanie, to znak, że prawdopodobnie natknąłeś się na jeża.
Co, Adrianek?
Choć jest mały, potrafi być bardzo hałaśliwy. W dzień przesypia smacznie w swojej kryjówce. Wyrusza na łowy, gdy zapada noc. Jeśli sądzisz, że lubi jabłka, jesteś w błędzie. Jeże wcale nie jadają owoców. Pałaszują za to owady, ślimaki i dżdżownice.
Ale patrz, jak w szkołach uczą, nie?
No.
Zawsze jeża z jabłkiem na górze, nie?
Z jabłkiem, tak.
Popatrz, jakie kłamstwo.
Mhm.
Mm?
Kameleon. Kameleon to jaszczurka, która potrafi zmieniać kolor. Jak jest na drewnie, to upodabnia się do drewna. Na skale zmienia kolor na kolor skały. Co jeszcze potrafi kameleon? Potrafi patrzeć równocześnie w górę i w dół. Każde jego oko może spoglądać w innym kierunku. Ta niezwykła jaszczurka zna jeszcze kilka innych sztuczek. Na przykład zmienia kolor skóry.